Cześć, witam Was na kanale Fajna Telewizja. Pokażę Wam dzisiaj przybliżenie optyczne dwukrotne w Samsungu S dziesięć plus, no i dalej cyfrowy zoom do dziesięciu razy oraz, jak słyszycie, dźwięk z mikrofonu wbudowanego w Samsungu S dziesięć plus bez żadnej obróbki, czyli tak jak mamy dostępny w naszym aparacie. Film również, również nie jest obrobiony, od razu jest wrzucony bezpośrednio z aparatu. Przybliżamy i do tego momentu mamy dwukrotny zoom, bezstratny. Oczywiście stabilizacja obrazu jest włączona. Autofokus, jak widzimy, w miarę szybko łapie, dostraja ostrość obiektów. Dalsze przybliżenie będzie powodować utratę jakości. Jesteśmy w jakości cztery K z trzydziestoma klatkami na sekundę, bo taka rozdzielczość pozwala na przybliżenie. Przy sześćdziesięciu klatkach niestety tego przybliżenia nie mamy, bo nie mamy do dyspozycji trzech kamer. Tylko przy klatkach trzydziestu te trzy kamery mamy do dyspozycji i również przybliżenie do dwóch razy optyczne i dziesięciokrotny zoom, jak widzimy, cyfrowy ze stratą jakości, już ta jakość jednak jest słabsza, ale jakbyśmy chcieli, tak jak widzimy, oddalony obiekt sobie przybliżyć, to jest taka możliwość. Jak widać, zoom jest dosyć efektywny. Dobrze to wszystko wygląda. Także robi dosyć dobre wrażenie. Zapraszam Was do zakładki wideo, tam znajdziecie więcej materiałów dotyczących Samsunga Galaxy S dziesięć plus. Jeśli się zastanawiacie nad kupnem tego telefonu, ja jestem w trakcie testów i więcej informacji na pewno przekażę Wam w czasie trwania testu tego aparatu. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!
To jest takiej szkoły.